Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na film, który myślę wielu zaciekawi, a będzie on dotyczył ładowarki do telefonu. Ja wrzuciłem na mojego Facebooka parę dni temu zdjęcie tej ładowareczki Green Cell. To jest ładowarka, która oficjalnie wspiera technologię Qualcomm Quick Charge 2.0. I tą ładowarkę kupiłem z myślą o moim telefonie LG G4, który jakiś czas temu sobie zakupiłem, żeby zwiększyć tą szybkość ładowania, żeby czas na ładowanie akumulatora był krótszy, mimo tego, że wcześniej miałem już nawet dwie ładowarki 5 V 2 A, czyli 10-watowe o mocy 10 W. Z mojej strony to był pewien eksperyment, bo chciałem sprawdzić, czy oficjalne wsparcie dla tej technologii i trochę inna specyfikacja techniczna faktycznie skróci czas ładowania. Bardzo długo myślałem nad metodyką, nad sztucznym obciążeniem, żeby dać jakiś rezystor w układ, który obciąży równomiernie te zasilacze, te ładowarki, ale tak naprawdę w tym momencie sprawdzałbym parametry samych ładowarek, a nie czas ładowania telefonu. Dlatego od tego całkowicie odszedłem. Stwierdziłem, że test będzie typowo praktyczny, tak jak na co dzień ładujemy telefony, czyli ani nie będzie wyłączany, ani nie będzie do zera rozładowany. Telefon rozładowany do około 50%, mówię około 50%, będzie ładowany przez 10 minut na każdej z tych ładowarek. Sprawdzimy sobie w tym czasie parametry, napięcie oraz natężenie prądu, a dodatkowo z uwagi, że takie urządzonko, którego użyję do tego testu, pokazuje również w miliamperogodzinach, ile zostało tego prądu, powiedzmy, wtłoczone do tego akumulatora, do tej baterii naszego telefonu, to będziemy wiedzieli faktycznie w czasie 10 minut, w jakim stopniu została ta bateria naładowana, plus oczywiście wskazania procentowe na samym smartfonie. Do testów wykorzystam dwie ładowarki 5 V 2 A. Jedna to jest od mojego starego telefonu Elephone P8000, a druga to jest ładowarka Modecoma tabletu. Skonfrontuję je z zasilaczem, z ładowarką od Green Cell, która oficjalnie wspiera technologię Qualcomm Quick Charge 2.0. Jej parametry pracy to 5 V 2,4 A, 9 V 2 A i 12 V 1,5 A maksymalnie, a ładowany będzie telefon LG G4, który technologię Quick Charge 2.0 oficjalnie wspiera. Wszystko mam gotowe, stoper już też uszykowany. Zobaczmy, telefon jest naładowany w tej chwili w 44%. Podłączamy sobie go do przewodu i dosłownie za moment czas start. Pomiar ruszył i rozpoczyna się proces ładowania. Czekamy równo 10 minut i zobaczymy, w jakim stopniu smartfon zostanie naładowany na pierwszy ogień, zasilacz, ładowarka od telefonu Elephone.
Moi drodzy, tak jak widzicie na stoperze leci już, zaraz będzie siódma minuta testu. I zobaczmy w tym momencie na parametry ładowania. 5,1 V około i niecałe 0,7 A, czyli mamy w zasadzie w tej chwili moc ładowania mniej więcej na poziomie 3,5 W. Moi drodzy, zostały dosłownie sekundy już do czasu 10 minut. Zobaczmy, jaki w tej chwili mamy procent naładowania. Zostało wtłoczone do baterii 120. Ile będzie? Mamy 126. 128 mAh dosłownie nam pyknęło i 50% naładowania. Ładowarka Modecoma przygotowana, jak i cały zestaw. Nie wiem, czy będzie to widoczne, ale tu oczywiście 50% naładowania baterii. O, teraz powinniście to doskonale widzieć. Tak, 50%. Tu już mam wszystko przygotowane do odpalenia. No więc lecimy. Ok, to jest tak i cyk, startujemy. Kolejne 10 minut, tym razem dla ładowarki Modecom. Zobaczcie, 5 minut już minęło ładowania ładowarką od Modecom i tu bardzo ciekawa sprawa, bo jeżeli przyjrzymy się parametrom 5,3 W, prawie 5,4 i 1,6 A, czyli różnica jest dosyć duża w stosunku do ładowarki od Elephone, mimo że ich parametry teoretycznie są takie same, bo to jest 5 V 2 A i tu też mamy 5 V 2 A, a moc ładowania prawie 9 W, co skutkuje oczywiście zdecydowanie szybszym ładowaniem smartfona, bo w tej chwili już mamy wtłoczone blisko 160 mAh do telefonu LG. Moi drodzy, kolejne 10 minut praktycznie już zaczyna dobiegać końca, a spoczekamy sobie równo do 10 minut z odczytami, tak? Zobaczycie procent naładowania baterii, tutaj oczywiście w miliamperogodzinach, ile tej mocy zostało wtłoczone do baterii, ile tej energii zostało tam wtłoczone. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I zobaczmy, 271 mAh i 61% naładowania baterii. Ok, słuchajcie, cały sprzęt do ostatniego, najważniejszego pomiaru, czyli ładowarki z oficjalnym wsparciem dla Quick Charge 2.0 już jest uszykowany. Startujemy od pułapu 61% naładowania baterii, 62, przepraszam. Ok. I podobnie jak w tamtym przypadku 10 minut. Cyk i lecimy.
Moi drodzy, minęło już nawet ponad 6 minut ładowania, więc czas przyjrzeć się parametrom. Przede wszystkim to, o czym mówiłem, czyli nie pokazuję Wam woltomierz, ile w tej chwili jest. Mamy natomiast odczyty z amperomierza 1,3 z hakiem ampera mniej niż w przypadku ładowarki Modecom, ale zobaczcie na wskazania ogólne tutaj mocy ładowania, to już jest prawie 10 W, dopiero ta ładowarka jest w stanie to wyciągnąć. To wskazuje na to, że mamy ten, jeżeli chodzi o napięcie, przepraszam, prądu, gdzieś mniej więcej na poziomie około 6 W. No i zobaczymy, ile zostanie tutaj tej energii do akumulatora telefonu wtłoczone. No i zbliżamy się powoli do końca, zostało jeszcze 2 sekundy i patrzymy na odczyt 219 mAh w momencie przekroczenia tego 10 minut i 77% naładowanie baterii. No i moi drodzy, czas na kilka słów podsumowania. Wyniki są bardzo ciekawe. Zacznę od ładowarki najsłabszej i tutaj najgorzej, słuchajcie, wypada ładowarka od Elephone. Niby 5 V, 2 ampery, ale coś wskazuje na to, że ta ładowarka parametrów swoich nie trzyma, ponieważ w ciągu 10 minut bateria została naładowana tylko o 6%, co przekłada się na wzrost o 128 mAh. Jeżeli chodzi natomiast o drugą ładowarkę, to tutaj 11% naładowania baterii. Druga 2-amperowa ładowareczka w zestawieniu od Modecoma o 11% naładowała ten akumulator z 50 do 61%, co przekłada się na 271 mAh. Najciekawszy wynik i oczywiście z jednej strony też najlepszy, co mnie troszeczkę zdziwiło, ładowareczka od Green Cell z oficjalnym wsparciem dla Quick Charge 2.0, ponieważ tutaj z 62% widzieliście ten próg startowy, bateria została naładowana do 77%, co przekłada się na 15%, czyli jest to ewidentnie najlepiej ładująca w tej chwili ładowareczka, którą tutaj mam i faktycznie wszystko wskazuje na to, że ta technologia Quick Charge 2.0 działa. Ale co ciekawe, mimo tego, że to naładowanie było wyższe o 4% od ładowarki Modecoma, to generalnie rzecz biorąc to chińskie ustrojstwo wskazywało mniej miliamperogodzin wtłoczonych do samego akumulatora, bo tylko 219. Być może powodem takiej sytuacji jest po prostu wyższy prąd ładowania, bo zaraz zobaczycie właśnie na koniec, dosłownie na sam koniec wskazania z tego kabelka, który te parametry jest w stanie odczytać, że ten prąd jest zdecydowanie wyższy od zakresu pomiarowego tego ustrojstwa i być może dlatego odczyty nie są prawidłowe i być może dlatego po prostu ten wskaźnik naładowania w miliamperogodzinach nie oddaje faktycznego wzrostu procent naładowania baterii w stosunku do poprzednich ładowarek. Tak jak widzicie, ładowarka ładowarce nierówna, przede wszystkim dwie ładowarki 5 V 2 ampery, a zupełnie różny procent naładowania i to nie jest błąd pomiarowy, to jest wynik powtarzalny, tutaj ta różnica jest duża, a do tego ładowareczka z Quick Charge 2.0, najlepszy zdecydowanie wynik, to jest różnica, moi drodzy, 4% tylko w ciągu 10 minut. Ode mnie to jest na tyle, wnioski wyciągnijcie sobie sami, jeszcze raz teraz Wam pokażę ładowanie, oczywiście z tą ładowareczką, ale już innym kabelkiem, że tutaj mamy te 6 V i być może dlatego po prostu nie została obliczona prawidłowa ta pojemność, która została wtłoczona do tej baterii.